Cześć, ja jestem LadyFox i witam was w grze A Little to the Left, czyli odrobinę w lewo. Kontynuujemy rozdział drugi, który zaczęliśmy ostatnio. W międzyczasie gdzieś tam były jeszcze jakieś dodatkowe dzienne sprzątanka. No i cóż, myślę, że ten odcinek będzie krótszy niż normalnie. Chciałabym, żeby trwał jakieś 15 minut, myślę do 20 max, bo niestety, ale ostatnio to już trochę słabiej ze zdrowiem mam, więc... Znaczy mam. Słabiej ze zdrowiem się dzieje, więc mam z tym małe problemy. No i cóż, no nie będziemy przedłużać. Zobaczmy, jaki zaginiony przepis tutaj mamy. Korekcja kolorów. Chwilę. A Little to the Left oferuje opcję korekcji kolorów, która zapewnia alternatywne, nie polegające na kolorach sposoby rozwiązywania zagadek. Opcje te można zmienić w dowolnym momencie w ustawieniach. Wyłącz. Chwila, bo mam wrażenie, że gra jest troszeczkę za głośno. Dobra. Chyba powinno być dobrze. Dalej mi tu coś... O, ustawienia, moment. Ta muzyka to tak... 35? Dobra. Zobaczmy. Na pewno jedna opcja to może być... Czy my możemy z góry na dół? Nie możemy. Jedną opcją może być ustawienie ich, żeby tworzyły fale. A to wtedy to mi tu za bardzo... Zaraz tak. Nie, to mi tu w ogóle nie pasuje. Może ten byłby pierwszy. I dalej mi to nie pasuje. Dobra, zobaczmy. To byłoby bardziej po tej stronie. Możemy dać od tego najmniej do najbardziej zmienionego, w sensie zmienionego, wypełnionego. O!
Okej, tutaj mamy jeszcze... No tak, mówiłam o tym już właśnie w czasie tego dziennego sprzątanka, ale gra dostała duży update. Wydaje mi się, że to jest ostatni update, ostatnia aktualizacja dla gry. I zostało dodane sporo rzeczy, ale też właśnie sporo czegoś takiego, jakichś takich bardziej ułatwień, wyjaśnień, właśnie małych zmian, które mogą być trochę takimi quality of life zmianami. Wiele rozwiązań, no to już wiemy. Dobra. No to mamy. Chciałabym jeszcze raz. Zdecydowanie wydaje mi się, że to powinno być jakoś ułożone w fale. Ciężko mi tu... Ciężko mi to jakoś dobrze ustawić w ogóle tutaj. Chyba że poziomem wypełnienia na wysokość. Wtedy wyżej. No tu jest wyżej, ale nie wiem, czy to by się zaliczało. Te story. Najniżej. No bo to jest wyżej. Dobra, zobaczmy tutaj z tej strony. Chyba że teraz w drugą stronę mamy to po prostu ustawić, niż wcześniej było. Tu, tu, tu. I to było w taki sposób. Coś czuję, że to zaliczy jako to samo rozwiązanie. Tak. Okej, zobaczmy w sumie... Oj, nie tak? Zobaczmy w sumie, jaką nam da tutaj podpowiedź, bo jestem ciekawa. Czyli to ma być fala, tylko ja tego nie do końca widzę, słuchajcie. Bo ja tych słoików nie mogę przestawiać, kurczę. Z góry na dół przecież.
Ciężko tutaj o... Dobra. Czy to ma tak być? Wydaje mi się, że tak. I wtedy jeszcze tą by trzeba... Nie tak. Tu. Nie, to bez sensu. <laughs> Co ja tu kombinuję? No to nie ma sensu. Jest tu. To nie tak. To jest zbyt strome. To. Ale wtedy końcówka nam się nie zgrywa. Chwila, moment, bo <laughs> coś mi się tu nie zgadza. Ja jestem chyba na to za głupia. Znaczy, zaczniemy od tego. Musimy iść w coś, co jest... Nie, no to bez sensu. A coś mi tu kurczę nie pasuje. Dobra, to może tymi z góry się pobawię. Będzie ładna fala się z tego układać. Teraz tak. O. Wydaje mi się, że to by mogło być. Ewentualnie te dwa bym zamieniła. Zresztą tu mi też się coś nie zgadza. A jakby to dać tu? Podać tutaj. Tu mamy tak. Wydaje mi się, że to będzie dobrze. Teraz tutaj, bo ja w sumie nie wiem, dlaczego uparłam się, że to musi być z tamtej strony. A mogę dać przecież z tej. Mogę zrobić tak. Nie tak. Tak. Nie, to też mi się nie zgadza.
Ja wiem, że ja to dosłownie przed momentem widziałam, ale ciężko. <laughs> Ciężko mi dokładnie spojrzeć na to w taki sposób. Czy to jednak faktycznie jest tutaj? Gdzieś? To idzie w górę, więc... Tu nie pasuje w ogóle. To mi pasuje najbardziej. Tutaj powinniśmy zacząć chyba od czegoś wyższego. Tego? No to wtedy tutaj bez sensu. Ja wykombinuję, słuchajcie. Ja wiem, że mi to rok zajmie. To nie ma sensu. To też nie. <laughs> Okej. Tak? No nie, bo to jest zbyt, zbyt strome, kurczę. Tutaj coś powinno być. Jak damy to tu. To tutaj. O, chwila. To. To mi tu w ogóle nie pasuje. Aha. Jednak mi pasuje, nieważne. Nieważne. Jest, słuchajcie, 4:00 nad ranem. Właśnie. A propos godziny. Nie sprawdziłam absolutnie, ile mamy czasu. Za długo się bawiłam z tym. Naprawdę. Co my tu mamy? Mamy kurkę. Czy mamy szachownicę z jajek ułożyć? A jak ja to zrobiłam? Tak, tak, tak i tak. <clears throat> Okej. Może faktycznie się uda, jak takie <laughs> poziomy będą. Gdzie będę faktycznie cokolwiek ogarniać. Co my tu mamy? Mamy to jakoś łączyć?
Widzę, tutaj będą chyba... Teraz nie. Tak. Tak. To nie. To. To. To będzie na końcu. Okej. Co teraz? A, bo jeszcze mamy okruszki, dobra. Myślałam, że musimy jeszcze okruszki do czegoś dopasować. Zamieć nimi podłogę, zostało osiągnięcie. Tym będziemy się martwić później. A nie spojrzałam, czy to była jedna gwiazdka? No tak mi się wydaje, że nie byłoby sensu więcej. Dobra. Mamy gruszeczkę i przy niej już mamy więcej gwiazdek. Czy mamy je po prostu ogolić z naklejek? Okej, adept aranżacji. Kolejne osiągnięcie, wyczyść 500 przedmiotów. Okej. Teraz tak. To będzie jabłko. Będzie pomarańcz. Będzie jabłko. Gruszka. Mam nadzieję, że nie muszę jeszcze tych naklejek jakoś dopasowywać. Mamy pomarańczkę. Kolejne jabłko. Jeszcze jedno. To jest okrągłe. Ale to jest też takie jabłkowate. Dobra, to jest pomarańcza. Chyba że tych naklejek ma nie być, to zostawić tak, te, które są z owocami. Okej, super. To ja myślę, że jeszcze jeden, ostatni. Pokażcie, ile tu mamy rozwiązań. O! Co tu mamy? Okej, i co mamy z tym zrobić? Możemy w teorii chyba od najgrubszego ustawić. Od najwyższego.
Albo do najbardziej skręconego, słuchajcie. Wtedy ten byłby chyba na końcu. Bo powinno być razem. To, to. Te trzy. To jest takie lekko zakrzywione. Coraz bardziej, coraz bardziej. Nie, tu. Chyba, że... Nie, to bez sensu. Że tutaj prostujemy? Nie. Ten makaron mamy nadziać jakoś na coś? Nie. Powiem wam, że ciężko. Grubościowo nie ma sensu. Wielkościowo, no... Też w sumie ciężko. Dobra, ja sobie wezmę tutaj, słuchajcie, <laughs> bardzo chętnie podpowiedź. Naprawdę nie mam pomysłu. O rany. Okej, czyli dobrze kminiłam, że tutaj trzeba coś faktycznie w tej kolejności. No teraz to ma dużo większy sens. Okej. Okej. No, cześć kocie. Koty jak zawsze coś demolują. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że w takim razie wracamy do listy poziomów. Mamy 16 na 23. Myślałam, że mimo wszystko, mimo założeń, trochę więcej nam się uda zrobić. Zrobiliśmy w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, myślałam, że <laughs> będzie troszeczkę więcej, mimo tego, że powiedziałam faktycznie, że 5. No ale cóż, tak czy siak ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym. Cześć!